Będzie parapetowa? No, chciałabym. 30 to nie koniec życia jeszcze? No, nie wiem. Szczerze, na trzydziechę to już chciałabym mieć urodzone dziecko. Ładnie, spokojnie sobie je wychowywać, mieć dom i już mieć chillera. Także im szybciej, tym lepiej. Nie, nie planuję zrobić sobie cyców. W sensie na starość na pewno sobie zrobię lifta. To jest, wydaje mi się, logiczne, tak? Że jak kobieta ma większe piersi, to one nie są nie wiadomo jakie, ale najważniejsze jest dobrać odpowiedni stanik. Ja przez połowę swojego życia nosiłam w ogóle zły rozmiar. Totalnie zły. Poszłam do brafiterki i wtedy powiem wam, że okazało się, że ja nosiłam o 4 rozmiary za mały. Także.